Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Jesteśmy na kolejnym filmiku o Arcturusie PP-19, którego tutaj widzicie. Jest to repliczka, którą dostaliśmy od Gunfire'a, zrobiliśmy na jej temat recenzję, a teraz będziemy kręcić inny film, mianowicie będzie to film tuningowy. Będziemy się skupiać na tym, jak tą replikę przerobimy, co w niej zmienimy, tak żeby chodziła lepiej, fajniej, żeby dawała nam fajniejsze efekty i po prostu, żeby to była naprawdę fajna, skuteczna replika w limicie szturmowym, nie cekubowym. To będzie limit szturmowy, czyli postaramy się wycisnąć z tego około 1,7, 1,9 Joula. Poprawić trochę reakcję, poprawić troszeczkę szybkostrzelność, żeby ta replika po prostu prezentowała się dużo fajniej, dużo fajniej się z niej strzelało. Bo jak widzieliście, jest ok, ale ideału nie ma. Oczywiście możecie spodziewać się jakiegoś testu, gdzie zobaczymy, jak to strzela po przeróbkach, po tuningu. I jeżeli ktoś na przykład będzie zainteresowany, żeby coś takiego dla niego złożyć, to jak najbardziej będzie możliwość zamówienia czegoś takiego w ramach Ulat Industries Customs Edition. Będziemy coś takiego mogli dla Was przygotować, jeżeli tylko będą oczywiście chętni. A ta replika jest przygotowywana dla Matela, który tą repliczkę po prostu ode mnie zabiera i będzie sobie ją używał na pafie. A teraz już nie przedłużając, siadamy do warsztatu i zmieniamy to, co trzeba zmienić, żeby to strzelało naprawdę fajnie. No to bierzemy się za robotę. Będziemy robili tego Arcturusika, ale w pierwszej kolejności pokażę Wam, jakie części pójdą. Łożyska pójdą EZO SMF 83. O, w takich bardziej high-endowych buildach głównie z nich korzystamy. Jako przekładnia będą zębatki od Specny z J-Vanem ze współpracy. Te zębatki ja testowałem, jak były dostępne na AliExpress i one są naprawdę fajne, dlatego między innymi są u nas na sklepie i to będzie pierwszy build, który składam już z tymi zębatkami z marki Specna. Napędzać to będzie oczywiście silnik od Gate'a G5, wersja krótka, typowo do tego typu buildów, czyli AK i podobnych. Kupiliśmy po to, bo przy zębatkach 13.1, jako że nie mamy możliwości za bardzo powybrzydzać na magazynki, to będziemy starać się szybkostrzelnością układu dobrać tak, żeby magazynki, które są oryginalne, sobie poradziły. Więc mamy, oczywiście silnik będzie zasilał układ Aster 2 V3 do zestawu, tak naprawdę, żeby dało się wszystko fajnie programować. Dalej, jeżeli chodzi o pneumatykę, to mamy tak, głowicę od FPS Software pomową, cylinder stalowy od FPS Software typ C, mamy oczywiście dyszę od Max Model i mamy głowicę Protector od Gate'a jako głowicę cylindra.
Jako lufa pójdzie FPS Softer 601 247 i do tego gumka Hop Siupa promyk fioletowy, czyli coś, co ostatnio dużo idzie w buildach takich typowo szturmowych u mnie i to właśnie tutaj trafi. Docelowo budujemy to około 1,9 Joule, 1,7, 1,9 gdzieś w tym zakresie i staramy się uzyskać jak najlepszą reakcję, dlatego na tych zębatkach 13,1 pewnie zrobimy shorta na 4 zęby, po to, żeby to fajnie chodziło, żeby była jak najszybsza reakcja, jak najbardziej sprawna, a jednocześnie będziemy silnikiem regulować, żeby to na pewno podawało, bo to jest dość ważne dla nas, żeby w auto po prostu nie było problemu z podawaniem na oryginalnych magazynkach, których niestety niczym innym nie zastąpimy. No to cóż, bierzemy się za robotę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co prawda tutaj, tak jak ostatnio na filmie o ARC, nie będziecie mieli takiego pełnego mojego dłubania, tylko będą takie highlighty, jakieś tam montaże i tak dalej, takie ciekawsze fragmenty. Nie będziemy po raz kolejny pokazywać tego, co zawsze pokazujemy. Jak ktoś chce popatrzeć, jak siedzimy kilka godzin nad repliką i bawimy się z poszczególnymi elementami, to lepiej obejrzyjcie to po prostu na streamie. Więc co? Zapraszam Was na montaż i widzimy się w podsumowaniu.
Kto chodzi? Ja. No to mamy chyba temat skończony. Widzieliście, jak to składaliśmy, co zmieniliśmy i widzieliście takie krótkie testy. Replika jedzie do Matela, żeby mógł się z nią zapoznać, mógł ją sobie obejrzeć, przetestować, zobaczyć, jak mu odpasuje, czy wszystko jest ok, czy ewentualnie jeszcze coś by chciał w niej zmienić, no bo taka opcja jest. I tak jak mówię, ta replika ma już właściciela, więc ona po prostu do niego lada dzień jedzie. Wyszło moim zdaniem całkiem fajnie. Co prawda replika ma jedną wadę zaletę, w ten sposób. Replika jest głośna, nie ukrywajmy. Jest bardzo, bardzo, bardzo głośna. Dużo głośniejsza niż się spodziewałem. Wynika to z tego, że mamy dość mocnego shortstroke'a, zębatki 13,1 i stosunkowo krótką lufę z lekką naddawką powietrza, więc replika po prostu huczy. Jest głośna, nie ukrywajmy, będzie ją słychać wszędzie. Co prawda mi na przykład to pasuje. Chciałbym, żeby ta replika była głośna, osobiście jakbym taką miał. I Matel też mówi, że mu taka głośna replika jak najbardziej pasuje, bo chce wzbudzać strach i popłoch wśród przeciwników. Więc ten element akurat niekoniecznie dla kogoś może być wadą, ale jeżeli na przykład wy chcecie cichą replikę, to ostrzegam, no cicho nie wyszło. Raczej jest głośno. Tak czy inaczej repliczka strzela bardzo fajnie, zresztą jak widzieliście, ja jestem naprawdę zadowolony. Udało nam się ustawić na kulkach 0,32 około 1,9 Joule, więc moim zdaniem wynik bardzo fajny. Replika strzela naprawdę daleko, naprawdę celnie, ja jestem bardzo zadowolony. To chyba tyle, jeżeli chodzi o sam test. A teraz jeszcze kilka rzeczy, które się zmieniły od momentu, jak nagrywaliśmy składanie. Ponieważ ja miałem problem z silnikiem. Ten silnik, który tu mieliśmy, to był Gate G5 krótki i to była ostatnia sztuka, jaką miał Gate w swojej ofercie w Polsce. I no niestety okazała się wadliwa. Po prostu był jakiś problem, wywalała błędy, nie działała jak powinna, przerywała przy automacie i tak dalej, i tak dalej. I ostatecznie, jako że też nie możemy za bardzo czekać, bo te silniki pojawią się z powrotem w ofercie Gate'a prawdopodobnie za około 2 miesiące, to zmieniliśmy silnik, poszła tutaj specna Dark Matter 27K bezszczotkowy krótki, ponieważ też się dosłownie pojawiły, dojechały do Gunfire'a i można było je sobie spokojnie zamówić, więc taki silniczek tutaj poszedł. Pozostałe elementy zostały praktycznie bez zmian, poza jeszcze jednym tutaj, co zrobiliśmy na streamie, mianowicie zmieniliśmy spust. Spust jest dany od Retro, taki bardziej sportowy, fikuśny, płaski. Matelowi się podobało, zresztą te spusty mi się też podobają i tutaj w kałaszku, który jest tutaj obok mnie, też będzie taki spust. Zaraz nagrywam film właśnie o nim, więc takie zmiany zostały wprowadzone od tego pierwotnego buildu, który widzieliście na blacie. I tak naprawdę to wszystko, co miałem tutaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania co do buildu, sugestie, pytania o Arcturusa i tak dalej, jakieś cokolwiek, co do części, co do konfiguracji i tak dalej, <laughs> albo na przykład chcecie sobie taką replikę u mnie zamówić, to jak najbardziej kontaktujcie się ze mną. Możecie pisać też w komentarzach, możecie pisać do mnie na ulatindustries.pl, tam jest formularz kontaktowy, więc serdecznie zachęcam, a w tej chwili kończymy. Dziękuję wobec tego przede wszystkim Gunfire'owi za udostępnienie repliczki na recenzję.
Bo to od nich dostałem tak naprawdę bazę. Dziękuję Matelowi, że zleciłeś mi, żeby to przerobić pod Twoje, powiedzmy, oczekiwania, wymagania. Dziękujemy też oczywiście Wam wszystkim za oglądanie, dziękujemy patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.